Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka dziewięć kropka cztery Forge'a, czyli taką naszą bazę pod dodawanie modów, bo w zasadzie większość modów bez Forge'a nie ruszy. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik z internetu. Ok, zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Forge'a na wersję Minecraft jeden dziewięć cztery pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku i oczywiście pobieramy zawsze ostatni albo rekomendowany. Jeżeli jest rekomendowany, to pobieramy rekomendowany, a jeżeli nie ma, no to pobieramy ostatni i zawsze pobieramy installer. Po wejściu na stronę właśnie, którą, do której link jest w opisie do filmiku, widzimy, że jesteśmy na stronie z Forge'em i mamy do pobierania na wersję Minecraft jeden dziewięć cztery. Tutaj szukamy, tak jak wspomniałam już wcześniej, wersję latest, albo jeżeli tutaj by była recommended, to recommended. No w tej chwili mamy tylko latest, zatem y, pobieramy właśnie tutaj latest. Tu jest akurat numer tysiąc dziewięćset dziewięć. Installer, tutaj jest też podkreślone, że to jest installer. Klikamy na to installer i stąd pobieramy właśnie Forge'a. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania Forge'a oprócz pliku, który pobraliśmy, jest nam jeszcze potrzebny launcher Minecraft. Jeżeli macie wersję non premium i nie wiecie, jak zainstalować swój launch, y, wersję premium i nie wiecie, jak zainstalować swój launcher, to się dowiecie, jak to zrobić w filmiku, jak zainstalować launcher premium. Y, oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Y, jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć.
Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować Forge'a na wersję Minecraft jeden dziewięć cztery? Otóż musimy uruchomić co najmniej jeden raz Minecrafta jeden dziewięć cztery, takiego czystego, bez Forge'a, bez, bez modów, bez niczego, po prostu zwykłego, czystego Minecrafta. Czyli uruchamiamy launcher, no i czekamy, aż nam się tutaj pouruchamia i tak dalej. Także jak tylko o, jest launcher, tutaj muszę się zalogować, no i, i, i widzimy się, jak już mi się tutaj otworzy. Ok, także za, zalogowałam się, y, mam tutaj swój profil y, i jest y, Minecraft przygotowany do tego, żeby grać na wersji jeden dziewięć cztery. Y, jeżeli oczywiście my chcemy w tej chwili grać na wersji jeden dziewięć cztery, więc spokojnie możemy tutaj kliknąć play i otworzy nam się czysty Minecraft na wersji jeden dziewięć cztery. Ale gdyby się zdarzyło, że oglądacie ten filmik później na przykład, albo nie chcecie grać na jeden dziewięć cztery, tylko na innej wersji, i tutaj właśnie, jeżeli na przykład później gracie, to jest, nie wiem, jeden dziewięć pięć albo jeden dziewięć osiem, coś takiego, <clears throat> sorry, i chcecie zmienić to, żeby mieć na pewno jeden dziewięć cztery, to klikacie Edit Profile i tutaj przy Use Version wybieracie strzałeczką właśnie wersję jeden dziewięć cztery, albo jeżeli chcecie jakąś inną, to jakąś inną. W każdym bądź razie tutaj właśnie w tym miejscu to się wybiera. My nie musimy nic zmieniać, zatem klikamy tutaj i mamy przygotowanie wersji Minecraft do jeden dziewięć cztery. Zatem klikamy Play i czekamy, aż nam się tutaj wszystko zainstaluje. U mnie to będzie trwało jakiś czas, więc za chwileczkę się widzimy. Ok, uruchomił mi się launcher. Ma, jesteśmy na stronie startowej, jak widać jest Minecraft jeden dziewięć cztery. No i teraz wychodzę po prostu. Uruchomiłam po raz pierwszy, mogę wyjść, zatem klikam Quit Game i teraz będę instalować właśnie Forge'a. Żeby zainstalować Forge'a, to co robimy? Wchodzimy do folderu procent app data procent przez roaming, znajdujemy folder kropka minecraft, który nam się właśnie stworzył, gdy uruchamialiśmy launcher po raz pierwszy. Wchodzimy do tego folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu versions i tak jak wspomniałam, mamy tutaj w folderze versions mamy folder jeden kropka dziewięć kropka cztery. Jest to właśnie folder czystego Minecrafta. No i teraz dwa razy klikamy zwykłym lewym przyciskiem myszy na Forge'a pobranego przez nas. Raz, dwa. <clears throat> I czekamy chwileczkę. O, i tutaj nam się pokazał mod System Installer i właśnie nas tutaj witają, że zainstalują. Instaluj klient. Tutaj jest zaznaczone, zostawiamy to i właśnie w folderze kropka minecraft zostawiamy to, klikamy OK. I teraz nam się tutaj będzie dużo różnych takich bibliotek ładowało, także to też musimy trochę poczekać, aż nam to się wszystko tutaj ściągnie z internetu i załaduje. A tutaj oczywiście nam powstała właśnie nowa wersja, wersja Minecraft jeden dziewięć cztery z Forge'em tysiąc dziewięćset dziewięć na wersję jeden dziewięć cztery. Także wszystko już mi się tam pościągało i z sukcesem zainstalowało się właśnie Forge z końcówką tysiąc dziewięćset dziewięć do, do naszego launchera. Zatem klikamy tutaj OK. Tutaj możemy sobie wejść, cofnąć się do kropka Minecraft i jak widzicie, jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem folderów. Gdy uruchomi, gdy uruchomimy teraz y, Minecrafta i, <clears throat> i wybierzemy, i wybierzemy profil z Forge'em, y, to stworzy nam się tutaj folder, który się nazywa mods i do którego będziemy potem wrzucać wszelkie mody. Także y, co robimy teraz? Uruchamiamy launcher i będziemy wybierać inny profil. Także tak jak tutaj jest, było przedtem, miałam wybrany profil AniaPG i y, grałam na czystym Minecrafcie jeden dziewięć cztery. No i teraz musimy tutaj zmienić profil, czyli klikamy tutaj i wybieramy Forge. Gdy klikniemy Edit Profile, to jak widzimy, jest to właśnie Forge z końcówką tysiąc dziewięćset dziewięć. Czyli możemy sobie tutaj go dopisać, że to jest właśnie ten Forge, jeżeli chcemy wiedzieć to, ale, ale nie musimy, to nie jest obowiązkowe. Tutaj możemy sobie przy J V M argument zaznaczyć ptaszka i wtedy możemy sobie tutaj z na przykład jeden G zmienić na y, więcej. Jeżeli y, macie więcej y, pamięci RAM w komputerze, to można jej więcej tutaj przypisać do Minecrafta. Ja mam osiem giga RAM, zatem mogę przypisać połowę, czyli cztery. Czyli z jednego giga, z jeden G napisałam cztery G, save profile i teraz uruchamiamy launcher na profilu Forge z końcówką tysiąc dziewięćset dziewięć. Klikam play, no i tutaj nam się znowu coś musi pościągać.
A niestety u mnie to idzie bardzo wolno, także za moment się widzimy. No i już się kończy. Także teraz będziemy czekać, aż nam się... O, widzicie, tu się pojawił folder mods właśnie, bo się uruchomiło, uruchomi, uruchomiła gra na y, profilu Forge. Także to sobie możemy tutaj zamknąć, żeby nam nie przeszkadzało. No i tutaj, jak widzicie, jest y, strona z logo Mojanga i tu Forge nam instaluje wszystko, co ma do zainstalowania, a jeżeli będą już w tym folderze mods mody, no to wtedy też będzie nam tutaj instalował mody. Ok, także jak widzicie, Forge jest w wersji beta, jeszcze nie ma wersji rekomendowanej, dlatego mogą się stać różne rzeczy, dlatego dobrze sobie swoje światy gdzieś sejwować. Ok, no cóż tutaj zrobić? Możemy nie, w zasadzie to bez, bez modów możemy sobie grać, nie, nie instalując Forge'a, także, także po prostu teraz to ewentualnie mogę tylko stworzyć jakiś świat, żebyście widzieli, że się nie kreszuje, jeżeli się otworzy, uruchomi świat. Ale jak widzicie, Forge w tym momencie nam nic nie daje, dopiero nam da, jak będą mody. I buduje nam się teren. I, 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 i się zbudował. Hmm, jaki fajny, płaski. Dobrze, to sobie zachowam ten właśnie na pokazywanie. Jak już będę instalować mody, to właśnie na tym świecie będę Wam pokazywać. Także to jest wszystko na temat Forge'a. Ja kończę. Jak widzicie, nie crashuje się. Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie. Wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L.